Moja ulubiona pora, jak zwykle śniadanie, kawka, gazetkę poczytać. I tak dzień za dniem mija, nic właściwie nie robię. Generalnie cieszę się tym, że jestem z rodziną. Nawet tutaj za bardzo w mieszkaniu nie posprzątałam. Miałam kupić jakieś obrazki na ściany, bo zniknęły. No ale jest pusto na razie. Trzeba jeszcze telewizor zmienić. Zobaczymy kiedy to wszystko, może następnym razem. Ale ciągle jest coś do robienia, bo jest dużo ciekawych zajęć, które wnuczek ma, które chciałam zobaczyć. Także sprawia mi też to dużą przyjemność. No ale ten czas przeleciał, moment. Jeszcze mam parę spraw do załatwienia w centrum. Zobaczymy może dzisiaj albo jutro.
Tam spada na dół.
To chyba helikopterek nie wyleci.
Dzisiaj mamy 18 marzec 2025. Piękna pogoda dzisiaj była, słonecznie. Ciepły wieczór, ale rano był jeszcze śnieg na trawnikach. Idę teraz do domku, trochę odpocząć.